Cześć, z tej strony Patryk i dzisiaj wam nagram elektryczną deskorolkę. Pokażę, jak wejść ładnie, zejść i jak utrzymać na niej równowagę i jak zahamować i wyjść z deski. Zaczynajmy. Najpierw bierzemy prawą nogę i potem szybko lewą. A żeby utrzymać równowagę, to trzeba prosto stać i nic nie robić. A jak chcecie jechać do przodu, to musicie pochylić się do przodu. Popatrzcie. A jak trzeba zahamować, jak jedziesz, no to musicie tak zrobić. Tak. Do przodu trzeba się pochylić. A chcecie do tyłu, to tak. I pokażę wam, jak się wychodzi z tej deski. Najpierw krok do tyłu i potem można już zejść. I pokażę wam, jak teraz wejść. Prawa i szybko lewa. A żeby utrzymać też na niej równowagę, żeby jechać, żeby w ogóle się nie wywalić, to trzeba najpierw się nauczyć. Po drugie trzeba mieć ochraniacze, żeby się nauczyć. Na przykład jak jesteście na przykład na boisku szkolnym, to nie potrzebujecie ochraniaczy, bo tam jest miękko, to tam można się nauczyć. Jak na przykład jest duży park, to też można tam, tylko trzeba już mieć ochraniacze i tam można też się nauczyć. Jest takie boisko u nas w tym parku dużym i tam właśnie można się nauczyć. I jeszcze chciałam wam powiedzieć, będzie kolejny film, zostawcie 6 łapek w górę, to będzie kolejny film z deską. Pa!